W gminie Baranów dobiega końca budowa szóstego przedszkola dla najmłodszych. Obiekt już niebawem zostanie oddany do użytku, a już teraz wójt Bogumiła Lewandowska-Siwek zaprosiła samorządowców do zwiedzania inwestycji. Placówka powstała na osiedlu Murator, gdzie analizy statystyczne wykazują, że właśnie tam obecnie występuje największe zapotrzebowanie na przedszkole i żłobek. Na odpowiedź ze strony rodziców nie trzeba było długo czekać. Miejsca dla maluchów zostały w mig zarezerwowane. Nowoczesny obiekt robi wrażenie, a co najważniejsze jest przystosowany do niepełnosprawnych i dzieci ze szczególnymi potrzebami.
Ta inwestycja rozpoczęła się w dwa tysiące trzynastym roku. W sierpniu został pierwszy kamień węgielny wkopany. Tutaj będzie dziewięćdziesiąt osiem dzieci w dwóch oddziałach przedszkolnych i w dwóch oddziałach żłobkowych. Będą miały zatrudnienie również osoby dorosłe, czyli opiekunki, kucharki. Będzie tu duża kuchnia. Myślę, że w przyszłości i catering dla innych szkół i przedszkoli.
W przedszkolu zaprojektowano własną kuchnię z możliwością przygotowywania posiłków również dla przedszkola w Donaborowie i Baranowie oraz oddzielną jadalnię dla dzieci. Budynek jest parterowy, niepodpiwniczony i energooszczędny. Zaprojektowano pełną wentylację z odzyskiem ciepła oraz kolektory słoneczne do podgrzewania wody. Do zwiedzania władze gminy Baranów zaprosiły marszałka Marka Woźniaka, radnego sejmiku Andrzeja Mrozińskiego, starostę kępińskiego Włodzimierza Mazurkiewicza oraz gospodarzy ościennych samorządów. Upamiętnieniem chwili było zamknięcie jednej z kapsuł czasu, w której na kolejne pięćdziesiąt lat zostały umieszczone pamiątki z dzisiejszych czasów.
A co jeszcze będzie? Będą, będzie kapsuła czasu dla dzieci, jedna z tych tub, a jeszcze jedna mieszkańcy gminy Baranów i nie tylko.
Czy pozyskaliście na to przedszkole jakieś środki zewnętrzne, czy realizowaliście tę inwestycję z własnego budżetu w stu procentach?
Wartość ta, całej inwestycji jest około trzy miliony trzysta pięćdziesiąt. Pozyskaliśmy z Malucha około milion trzysta tysięcy.
Dzieci pierwszy raz mają pójść do nowego przedszkola już pierwszego września.